Jesteśmy! Gdzie wy tak długo byliście? O Jezu, a tobie co? Wyglądasz jak wymiociny ludzka. Mamo, no jak milion dolarów wyglądać nie będę. Chora jestem. Nikt nie mówił, że kiedyś wyglądałaś, ale bywało lepiej. Nasiadówkę sobie zrób. Jaką nasiadówkę, mamo? Chyba inhalację. Wszystko zaczyna się w jelitach.
Gdzie są jelita? Byliśmy w przychodni z babcią.
Zdrowe jelita to zdrowa głowa. Tyle razy cię prosiłam, żebyś go po przychodniach nie ciągała. Zaraz będzie chory. No, ty spójrz na siebie, ze mną to on się zahartuje, a nie taki herlak jak ty. Raz wiatr mocniej zawiał, a ty śpiki po pas. Staszek. Tfu. Wy przez jakieś bagniska do tej przychodni szliście, on miał nowe buty, zobacz, jak one wyglądają. Jakbym była tobą, to z tym wyglądem raczej buta bym się nie czepiała, nawet takiego ufajdanego. Flaków ci nagotuję z czosnkiem, a ty się prześpi, bo nie wyglądasz, córcia.
A czemu Lucek żygał, babcia?
Nie żygą, Januszek, tak tylko powiedziałam, żeby mamę pocieszyć, że tak źle nie wygląda.
Mhm, kochana jesteś.
No, chodź, idziemy po patyk na dwór, Januszek, bo inaczej to z twojej podeszwy się nie wygrzebie, co tam zaklajstrowałeś. Teraz ludzie to psy jak konie wyprowadzają.
No.